Cześć wam. No i dzisiaj znowu przebieranie ziemniaków. Ogólnie w tym roku jeszcze na kanale nie było tego. Ja oczywiście przy workach. Tu chwilowo jedna osoba przy stole przebierczym, a za chwilę pojawi się druga. Sadzeniak, odpad i jadalny. I tak to wygląda dzisiaj. Teraz na tak zwaną sprzedaż bieżącą. Yy, od razu przy sortowniku pakuję po piętnaście kilo. Yy, ziemniaki na dzień dzisiejszy po dwadzieścia pięć złotych sprzedaję. Jak jest większa ilość, tam powiedzmy dziesięć, powyżej dziesięciu worków, to po dwadzieścia złotych za worek sprzedaję. Ale niestety takie ilości na dzień dzisiejszy się nie zdarzają. Tutaj już jest końcówka odmiany Ranomi. I tam zostało do przebrania jeszcze Excellence, którego ogólnie sadzeniaka w tym roku nie wy... Siemano! Powiem wam, że w takiej sytuacji jak dzisiaj to ja dawno nie byłem. Mamy dzisiaj, moi drodzy, siedemnastego października. <laughs> Tak, jestem dzisiaj u znajomego, koszę mu łubin gorzki, który ogólnie był bardzo późno zasiany, a że ładny wyrósł, no to kolega mówił, że warto byłoby to zebrać. No i tak akurat się złożyło, że dzisiaj akurat mu ten łubin koszę. W zeszły tydzień padało, teraz jest trzeci dzień bez deszczu, więc to taka była bezpieczna opcja właśnie dzisiaj. No i ogólnie jest słoneczko, ładna pogoda, nie ma co narzekać. Nawet nie wiem, co to jest za ziemia, ale jakaś tam jest. Troszkę trzęsie, zwierzyna ma oczywiście też szkód narobione. I tak to wygląda. Dzisiaj sobie troszkę kombajnem pojeżdżę. Ogólnie usług kombajnem nie robię. A tutaj, że dobry znajomy, wiecie jak to jest. Dzisiaj ja pomogę jemu, on jutro pomoże mi, albo na odwrót. I tak to się, słuchajcie, zawsze miewa, jedno z drugim zazębia. No i tyle.
No i już się robi ogólnie wieczór. Tutaj taki fajny fyrdzio stoi z przyczepą Pronara. <laughs> eee, co chciałem? No i tutaj już moja robota powoli dobiega końca. Może tutaj gdzieś około hektar został. No i to tyle będzie, no. No powiem wam, taka odskocznia w sumie od tych przebierania ziemniaków, bo ogólnie szczerze mam już dość tych ziemniaków, trochę plecy bolą już od tych worków. Eee, tak jak byli chętni ludzie do pomocy, do przebierania, tak teraz oczywiście nikomu się nie chce, czyli jak zawsze. Nie zostało mi już dużo, dziś za dwadzieścia ton do przebrania i będzie fajrant z ziemniakami. W polu ogólnie też obrobiony jestem, <clears throat> no prawie że, bo można powiedzieć jutro z rana już na jęczmień ozimy yy, zabieg na chwasty muszę robić, że szóstkę podczepię do opryskiwacza, a szóstkę z tego względu, bo ee, no na polu jest trochę mokro po tych deszczach. Jest prosty kawałek, sześćdziesiątka powinna, nie wiem, zobaczę, może żółtą sześćdziesiątkę zaczepię. Eee, ale na sto procent czerwona sześćdziesiątka na tą jesień już do opryskiwacza nie pójdzie. Mogę powiedzieć śmiało, że silnik jest już naprawdę na wykończeniu. W sumie już drugi rok na wykończeniu, a dalej jeździ. Ale już nie chcę go dobijać już do końca, bo to już nie ma sensu. E, jedyne co, to będę musiał mu teraz na dniach szybko wymienić jakiś olej w silniku. Nie wiem na jaki, aby był. Coś, żeby chociaż trochę go wyczyścić. O, widzicie, ja tu z wami gadu gadu, a tu header stanął. No, kombajn odepchany, jadę dalej. No, jak widać, już dużo nie zostało. Ogólnie pole jest takie bardzo kręte, długie. Fajny dosyć kawałek. Ziemia nie wiem jaka tu jest. <laughs> To nie moje, więc nie wiem. Ale łubin tu dosyć urósł pokaźny. Może nie sypie tak jak wygląda, ale ponad tonę więcej. Półtora tony tutaj jest na pewno. <laughs> Z hektara.
O, można powiedzieć, już troszkę bardziej wilgotne się robi. Temu idzie opornie. Tam jeszcze w sumie ta sama góra, to bardzo dużo zielonego akurat jest. Tutaj jest tak względnie. Ech, a i tak to wygląda. <clears throat> Widzicie, już siedemnastego października, kombajn uruchomiony. A w sumie z drugiej strony to i dobrze, bo jest przepalony sprzęt, jak to się mówi. A roboty w polu są porobione, więc ale czemu nie? Pomogę. Być może właśnie ten znajomy na wiosnę będzie mi kukurydzę siał, nie wiem jeszcze, zobaczymy. No dobrze, mamy niedzielę. Słuchajcie. E, przed chwilą wróciłem z trasy. Oj. Gdzieś szybko w niedzielę rano byłem. Coś obejrzałem. Coś zaliczkowałem. Także niedługo dowiecie się co, ale to jeszcze chwilę potrwa. A teraz tak na szybko wam pokażę. Tu mam, no jo, kury normalnie nie dają żyć. O. Wyjątkowo nie wiem, czy będzie widać, ale cała przechowalnia jest ziemniaków. Można powiedzieć jeszcze bardziej pełna niż rok temu. Tu jeszcze trochę zmieszczę Excellence. Tu jest luzem po prawej stronie tylko Excellence. Tu gdzieś jest dziesięć ton, słuchajcie, ponad. A tam jest bryza, tam gdzieś będzie blisko pięć ton. Taka rozbieżność, bo Excellence są wyżej sypane, tamte są niżej. Dobra, wynocha, sio, kury. Tu akurat, no niestety są kury, tu jest przechowalnia, no ale gdzieś trzeba te ziemniaczki, słuchajcie, trzymać. <clears throat> Teraz jeszcze w tygodniu udało mi się jęczmień ozimy i żyto ozime już opryskać na chwasty. Także zabieg herbicydowy już jest wykonany. Teraz tutaj jestem po tej stronie. Płyty już się robią powoli pełne. O, folie, niestety. No i tak jak tutaj była full wiata, tak już nam dużo nie zostało. O! Jeden se siedzi. Odpoczywa, nie? Co, Gacek?
Na workach, nie? Najlepiej. <laughs> No, yy, tu mam Excellence sadzeniaka dla siebie wybrane. O, nieraz się taki trafia, ale to staram się yy, wybierać. Yy, taki większy sadzeniak w tym roku, bo yy, małego jest bardzo mało. I co mogę powiedzieć? Tam się też dużo osób mnie o sadzeniaka pyta. <clears throat> Niestety przykro mi, ale nie będzie sadzeniaka, bo ja go ogólnie wybrałem yy, w razie gdybym po prostu sadzeniaka nie dostał. A jak tego, to potem po prostu dam to do skarmienia dla zwierząt. Yy, bo teraz Excellence będą sadzone, o widzicie, ziemniak paruje. Czwarty raz. Yy, a to już jest za dużo. Za dużo. Yy, bo widzicie, o, takie dziwne stworki powstają. No ten akurat jest bardzo ładny ziemniaczek. O, jakie różne duperele. A to nie jest dobrze. Nawet widać, o, taki już jest karłowaty, dziwny. To niestety do odpadów. No i tu gdzieś zostało ze sześć ton, może siedem do przebrania. I to będzie wszystko. Tutaj są odpady same z Excellence. No. A teraz jadę wam pokazać, jak wygląda jęczmień. No i oczywiście co w jęczmieniu mam nabrojone. Powiem wam tak, nie chce mi się wychodzić, bo dzisiaj zimno. O, tutaj były ziemniaki i tutaj prosto po talerzówce zasiałem jęczmień zimowy. <laughs> Jeden pasek, jeden przejazd, taki mały, ale jest. Tutaj po jęczmieniu ozimym jest zasiane żyto na dzierżawie. Dosyć ładnie to wygląda, powiem wam. Tutaj jest super. A teraz jedziemy dalej. O proszę, pszenżyto już wstało, wykiełkowało, robi się zielono powoli. No, ale to jeszcze do pszenżyta to daleko, jak to się mówi. I za chwilę wam pokażę, co tu się stało. Dzisiaj ogólnie pizga. To jest takie przysłowie, u nas się mówi piździ jak w Kieleckim. <laughs> Czy to prawda takie, że w Kielcach tak tam wieje? Eee, pewno nie, ale przysłowie zawsze przysłowiem, nie? Jak to się mówi. Dobra, idę szybko <clears throat> wam pokazać. O, tu jest po ziemniakach w tym roku pszenżyto, po pszenicy pszenżyto. Ładnie tutaj wychodzi wszystko. Teraz idę zobaczyć, czy Będzie w tym pszenżycie coś widać, różnicę odmian. Tylko teraz nie pamiętam, gdzieś jakoś tu dotąd. O, jo, pierwsza tu ścieżka. No, jest widać trochę na razie, inny kolor. No, ale zobaczymy, niech to wszystko ładnie powschodzi, to będzie można coś mówić. Bo jest Misterio po lewej, a dalej jest Tadeusz posiany. A tutaj znowuż po prawej stronie jest tylko Tadeusz zasiany. E, gdzieś tak do słupa i troszkę dalej jest Tadeusz e, pierwszy siew. Kupiony nowy z centrali, resztę tu swojego. No tutaj widzę, dosyć to poschodziło ładnie. No, ale do rzeczy, idę do jęczmienia, jak widać ślady opryskiwacza. E, tak, słuchajcie, pryskałem Zetorem. <clears throat> Tak, pryskałem Zetorem, bo nie chciało mi się sześćdziesiątki zaczepiać. No i właśnie tu mam tak zwanego sztreka omijaka, zwał jak zwał, narobione. No ale o co chodzi? Bo po prawej stronie jest odmiana Aleksandra, po lewej jest Sandra. I teraz właśnie e, o co chodzi? Bo mi zostało z zeszłego roku tak siedemdziesiąt kilo niecałe i postanowiłem to wysiać. No i problem tutaj tkwi w tym, że no jak już jest bardzo mało w siewniku, to po prostu się jęczmień czy tam inne zboże nie obsypuje tak jak trzeba i mimo rozgarniania to nic nie daje. O, w tym moim agromaszu siewnik tam w środku jest mieszadło, ono chodzi tak, a ono powinno się kręcić. Tak jak w Poznaniaku i praktycznie do, do zera się wysiewało. Ostatnio kolega siał mi trawę. No i właśnie u niego w nadbudowanym się to kręci. I właśnie wysiał, można powiedzieć, trawę bez rozgarniania, bez cudowania do końca siewnika. No. I teraz tutaj mamy oczywiście Sandrę, jęczmień. Bardzo ładnie to wygląda. <clears throat> Już tu, no niby chwastów nie ma, ale są. No niestety poszedł środek na mszycę, słuchajcie, bo jest tu jej w tym roku od zatrzęsienia. I niestety, ale już dzwoniłem do mojego przedstawiciela. Po niedzieli będzie dalej. <clears throat> Zawsze zapomnę, jest herbicyd, fungicyd i to na robactwo to trzecie, zawsze zapomnę nazwy tej. No i po prostu środek na robactwo i tak dalej niestety musi zostać wykonany, bo no to teraz tutaj nie widać, może już troszkę środek, o też lata jeszcze. Środek zadziała, ale na pewno trzeba będzie wykonać powtórkę. <clears throat> I tak to wygląda. No jęczmień trochę za późno zasiany jak dla mnie, bo <clears throat> taki optymalny termin jest gdzieś dziesiątego.
Do piętnastego, a nie dwudziestego czwartego jak ja to siałem, czy dwudziestego piątego, już nie pamiętam sam. <clears throat> Ale za to trochę normę wysiewu zwiększyłem, więc powinno być ok. No ale zobaczymy, na razie się tam nie... <clears throat> Jak to się mówi, no... Yy, straconej pozycji jeszcze nie robię z tego, bo to nie ma sensu. Yy, zobaczymy, co będzie dalej, tak po prostu. I tego trzeba się trzymać. Nie, nie, stra- nie robię tego, jak to się mówi, na straty. Ale zobaczymy. No nic, kurde. To będzie tyle w tym odcinku, słuchajcie. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Cześć.